Jasiu chce popływać i pyta ratownika o zgodę.
Czy mogę popływać w tym basenie?
Musisz najpierw pokazać mi, jak pływasz. Jasiu zaczyna, robi fikołki, pływa, nurkuje, wreszcie ratownik pyta, gdzie nauczyłeś się tak świetnie pływać?
Tata wyrzucał mnie na środek jeziora.
No to pewnie trudno było dopłynąć do brzegu.
Nie, najtrudniej było wydostać się z worka.
Pani w szkole pyta dzieci o ich zwierzątka. Podchodzi do Jasia.
Jasiu, a ty masz może pieska?
Mieliśmy kiedyś pieszka, proszę pani, ale go zabiliśmy, bo ja mięsa nie jadłem, ojciec nie jadł i matka też nie, a dla jednego psa nie będziemy kupować.
Jezu, Jasiu, to straszne, a kotka nie masz?
Mieliśmy też kotka, ale go zabiliśmy, bo ja mleka nie piłem, ojciec i matka też nie, a dla jednego kota nie będziemy mleka kupować.
Jasiu, co ty mówisz? Przyjdź jutro z mamą.
Miałem kiedyś mamę, ale się jej z tatą pozbyliśmy, no bo ja jeszcze nie bzykam, a tata już nie może. Dla sąsiada nie będziemy trzymać.
Jedna z młodszych klas szkoły podstawowej. Pani nauczycielka stoi na ławce i zmienia jakiś obrazek, a dzieci ją trzymają, aby pani nie spadła. Jasio, korzystając z okazji, zagląda pani pod spódniczkę. Wchodzi inny nauczyciel, zauważył, co wyczynia chłopiec i mówi: Jasiu, uważaj, bo oślepniesz. Jasio zakrywa jedno oko ręką i mówi: pierdziele, zaryzykuję na jedno oko. Przyszedł Jasio ze szkoły i mówi do taty: dostałem piątkę i w mordę. Za co dostałeś piątkę? No bo pani zapytała mnie, ile jest 7 razy 6. A ja jej powiedziałem, że to jest 42. No a za co w mordę? Bo pani zapytała mnie jest 6 razy 7. Tu zdziwiony ojciec. No przecież to jeden chuj. No też tak jej powiedziałem. Wchodzi Jasio na lekcję, rzuca tornister, kładzie nogi na ławkę i krzyczy: Siema! Widząc to, zszokowana nauczycielka mówi do Jasia.
Jasiu, natychmiast podnieś ten tornister. Wyjdź z klasy i wejdź jeszcze raz. Tym razem tak grzecznie, jak twój ojciec, kiedy wraca z pracy. Natychmiast.
Jasio ze spuszczoną głową podnosi tornister i wychodzi z klasy. Po chwili drzwi pod wpływem mocnego kopnięcia otwierają się z hukiem. Do sali wskakuje Jasio i krzyczy: Ha, kurwa, nie spodziewałaś się mnie tak wcześnie! Jasio przychodzi po dwudniowej nieobecności w szkole, a pani pyta:
Jasiu, dlaczego wczoraj nie byłeś w szkole?
Musiałem prowadzić krowę do byka.
Nie mógł tego zrobić ojciec?
Nie, proszę pani, byk to robi lepiej. W pierwszej klasie szkoły podstawowej podczas lekcji biologii pani pyta dzieci.
Jakie dźwięki wydaje krowa?
Małgosia podnosi rękę. Mu, proszę pani.
Bardzo dobrze, Gosiu. A jaki odgłos wydają koty?
Grześ podnosi rękę. Miau, proszę pani.
Bardzo dobrze, Grzesiu, bardzo dobrze. A jaki dźwięk wydają psy?
Jasio podnosi rękę. Na ziemię, skurwysynu, ręce na głowę i szeroko nogi.
Dzieci miały przynieść do szkoły różne przedmioty związane z medycyną. Małgosia przyniosła strzykawkę, Kasia bandaż, a Basia słuchawki.
A ty co przyniosłeś?
Pyta nauczycielka Jasia. Aparat tlenowy.
Tak, a skąd go wziąłeś?
Od dziadka.
Na co na to dziadek?
Przedszkole. Jasio zaczyna zwalać na podłogę wszystkie zabawki z półek. Pani go pyta, co robisz, Jasiu? Bawię się. W co? W kurwa mać, gdzie są klucze do samochodu? Na lekcji polskiego w piątej klasie pan nauczyciel pyta uczniów, czy znają znaczenie słowa rarytas? No dzieci, powiedzcie, co dla was jest rarytasem? Banany, pomarańcze, mówi Hania. Bułka z masłem i szynka, mówi Staś. Tyłeczek 16-letniej dziewczyny, mówi Jaś. Pan nauczyciel wyrzucił go z klasy i kazał na drugi dzień przyjść z ojcem. Na drugi dzień Jaś przychodzi do szkoły i siada w ostatniej ławce. Jasiu, dlaczego przyszedłeś bez ojca i dlaczego siedzisz w ostatniej ławce? Bo tatoś powiedział, że jak dla pana tyłeczek 16-letniej dziewczyny nie jest rarytasem, to pan jest pedał i mam się od pana trzymać z daleka. Na lekcji Jasio podnosi rękę do góry. Pani pyta.
Jasiu, a co chciałeś powiedzieć?
Bo, proszę pani, ten chłopak, co siedzi obok w ławce, zjebał się i strasznie śmierdzi. Pani załamała ręce i mówi.
No tak brzydko się nie mówi. Można powiedzieć, że kolega puścił bąka, no zapamiętaj to sobie.
Dobrze. Po kilku minutach Jasio podnosi rękę.
Jasiu, co znowu chcesz?
Proszę pani, ten kolega, co przedtem puścił bąka, znowu się zjebał. Nowa nauczycielka geografii przychodzi do klasy na lekcję i mówi.
Dzisiaj porozmawiajmy o tym, co to jest globus.
Klasa na to chórem. Spadaj ty stara dziwko! Nauczycielka rozpłakała się, wybiegła z klasy i poszła do dyrektora. Koleżanko, mówi dyrektor, ja pani pokażę, jak należy z nimi postępować. Po chwili dyrektor wchodzi do klasy i zaczyna. Cześć, małe skurwysyny! Czołem łysy chuju! Dzisiaj będzie o tym, jak się zakłada kondoma na globus. Na globus, dziwi się klasa? A co to jest globus? Od tego właśnie, kurwa, zaczniemy. Przychodzi syn dresiarza do domu. Ojciec do niego. Yo, mały, jak tam w budzie? Wiesz, ojciec, dostałem dzisiaj 5 jedynek. O, to Jasiu będzie w pierdol. Wiem, mam już adresy. Jasiu zawsze odzywał się brzydko i wyzywał koleżanki. Pewnego dnia, zanim jeszcze Jasiu przyszedł, pani mówi do dziewczynek: jeżeli Jasiu was obrazi lub powie coś nieprzyzwoitego, to wszystkie wyjdźcie z sali. Po kilku minutach wpada Jasiu i krzyczy: burdel budują za rogiem. Wszystkie dziewczynki wychodzą z klasy, a Jasiu na to: gdzie kurwy, dopiero fundamenty kładą. <laughs> Marysia pyta się Jasia: Jasiu, pożyczysz mi na jutro swoje zdjęcie? A po co ci? Bo pani od przyrody powiedziała, żeby na jutro przynieść zdjęcie jakiejś katastrofy ekologicznej.
Mąż odwozi do szpitala rodzącą żonę, nauczycielkę polskiego. Ta nazajutrz dzwoni do męża.
Kochany, jestem taka szczęśliwa. Rodzaj męski, liczba mnoga.
Jasiu wraca do domu cały podrapany. Ręce, twarz, nogi. Mama pyta.
Synku, co się stało?
Jechałem na rowerku i się wywróciłem.
No przecież rowerek stoi w garażu, ma zepsute siodełko.
No ale to był rowerek pożyczony.
No to jak się stało?
No wjechałem na żwir i wpadłem w poślizg.
Ale przecież rano dzisiaj widziałam, że wylali pod naszym blokiem asfalt, więc tam nie ma żadnego żwiru.
No tak, ale ja wpadłem tak naprawdę w krzaki i się porysowałem.
Kochanie, przecież krzaki wycięli wczoraj wieczorem.
No to Jasiu zrobił wkurzoną minę i krzyczy. Kot jest mój i będę go pierdolił, czy się komu podoba, czy nie. Jasio przynosi do domu torbę pełną jabłek. Mama pyta go.
Skąd masz te jabłka?
Na to Jasiu od sąsiada.
On wie o tym?
Pyta mama. No pewnie, przecież mnie gonił. Jedzie Jasiu chodnikiem i mówi. Lowelku, stój! Później, Lowelku, jedź! Zatrzymuje się na przejściu. Wtedy jakaś baba słyszy jego wadę wymowy. Taki duży chłopczyk i nie umie wypowiedzieć r. Spierdalaj, stara kurwo, a ty, Lowelku, jedź.